Pokażę Ci zaraz najbardziej kraftową rzecz w Łebie, jaką jesteś sobie tylko w stanie wyobrazić. Kebab, przy tym to mały pikuś. Prosiak pieczony w całości. Zobaczcie, jak to wygląda. Można wybrać sobie dowolny fragment mięsa, a następnie on ląduje na naszym talerzu. Zamówiliśmy taki zestawik za 48 zł. Schabik, golonko, żeberka, ziemniak musiał być i sosik taki czosnkowo-koperkowy, dwa małosolne, chrzan, musztarda. Mam nadzieję, że będzie smakowało. Najbardziej smaczny z tych trzech elementów jest żeberko, jest takie fajnie tłuściutkie, dobrze doprawione. Na zagryzkę oczywiście małosolny, pieczony ziemniak, zobaczcie, z sosikiem. Jeszcze cieplutki, jeszcze parujący. W dobie tych wszystkich gotowych, mrożonych rzeczy, to zdecydowanie trzeba powiedzieć, że robi wrażenie. Jest tutaj kraftowo, jest tutaj faktycznie to mięso doprawiane ręcznie. Lokal 22 lata istnieje na rynku i to czegoś jednak dowodzi. A ja zastanawiam się, kiedy ty miałeś okazję spróbować czegoś takiego. Daj mi znać koniecznie w komentarzu.